Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Mam na imię Maria. Do Polski przeprowadziłam się z Białorusi wraz z rodziną prawie cztery lata temu. Mieszkamy w Krakowie. Z zawodu jestem lekarką i tutaj w Polsce kontynuuję swoją drogę zawodową, przekwalifikowując się w polskim systemie. Temat medycyny jest dla mnie bliski nie tylko zawodowo, ale również jako człowiekowi, który, jak i wszyscy, korzysta z opieki zdrowotnej. Dlatego postanowiłam w tym odcinku porównać kilka kluczowych danych o stanie służby zdrowia w Polsce, a na Białorusi. Zobaczymy razem, czy one są, czy są wielkie, czy odwrotnie, są prawie niezauważalne. Informacje wzięłam z internetu, ponieważ prawie kilka dni temu na Białorusi z okazji Dnia Pracownika Służby Zdrowia odbyła się prasowa konferencja, która poruszyła temat braków kadrowych i wykształcenia lekarzy. Zacznijmy od liczb. Na Białorusi pracuje mniej więcej czterdzieści siedem tysięcy lekarzy specjalistów i sto jedenaście tysięcy średniego personelu medycznego. Dla porównania w Polsce mamy ponad sto sześćdziesiąt trzy tysiące lekarzy, czyli prawie trzy przecinek pięć razy więcej przy populacji tylko cztery razy większej. Struktura wiekowa lekarzy na Białorusi i w Polsce. Na Białorusi osiemnaście procent wszystkich lekarzy to emeryci. To około dwadzieścia osiem przecinek pięć tysiąca osób. Ministerstwo Zdrowia w Mińsku uważa ich za złoty fundusz doświadczonych mentorów dla młodych kadr. W Polsce sytuacja jest jeszcze bardziej wymagająca. Według danych O E C D trzydzieści osiem procent lekarzy w Polsce ma ponad pięćdziesiąt pięć lat, a co czwarty lekarz przekroczył już sześćdziesiąty piąty rok życia, lecz nadal pracuje zawodowo. Średni wiek lekarza specjalisty w Polsce to aż pięćdziesiąt sześć lat. Oznacza to, że w obu krajach system w dużym stopniu opiera się na kadrze w wieku przedemerytalnym i emerytalnym. Różnica polega na tym, że w Polsce ta sytuacja jest gorsza niż na Białorusi i młode pokolenia nie nadążą z zastępowaniem odchodzących specjalistów. I to realne wyzwanie na kolejne lata, zarówno dla Polski, jak i dla Białorusi. Co z młodymi lekarzami i studentami? Na Białorusi w czterech uniwersytetach i szesnastu kolegiach uczy się około dwadzieścia tysięcy przyszłych lekarzy, z czego pięć tysięcy to cudzoziemcy z sześćdziesięciu trzech krajów. Najczęściej są to studenci z Turkmenistanu, Tadżykistanu, Azerbejdżanu, Armenii, a ostatnio Gwinea Równikowa. Co roku do pracy w białoruskich szpitalach trafia ponad osiem tysięcy absolwentów, z czego około sto do stu pięćdziesięciu obcokrajowców zostaje na miejscu i podejmuje pracę. W Polsce liczba cudzoziemców na kierunkach medycznych sięga siedem osiem tysięcy, Przy całkowitej liczbie studentów medycyny szacowanej na około czterdzieści tysięcy. Tutaj dominują osoby z Ukrainy, Indii, Norwegii, Niemiec, Tajwanu, Arabii Saudyjskiej i Szwecji. Wielu z nich wybiera studia w języku angielskim, które oferują największe uniwersytety medyczne w Warszawie, Krakowie, Łodzi czy Lublinie. W obu krajach udział studentów zagranicznych jest wysoki, ale na Białorusi ich odsetek jest nieco większy, to dwadzieścia pięć procent, podczas gdy w Polsce to około osiemnaście do dwudziestu procent. Jednak różni się profil tych studentów. Białoruś głównie przyciąga studentów z byłych sowieckich, radzieckich republik i Bliskiego Wschodu. Natomiast Polska przyjmuje studentów z Unii Europejskiej, Azji i Bliskiego Wschodu również. Ile z tych studentów zostaje w kraju? Na Białorusi już powiedziałam, sto do stu pięćdziesięciu cudzoziemców rocznie zostaje na Białorusi pracować w medycynie, natomiast w Polsce takich danych nie znalazłam, trudno to oszacować. Wielu studentów wraca albo do swoich krajów ojczystych, albo wyjeżdżają gdzieś indziej dalej na zachód. Czy jest deficyt lekarzy? Oficjalnie Białoruś nie uznaje deficytu. Mówi, że żadnych problemów nie mamy. Mówi się, wszystko zależy od racjonalnego wykorzystania lekarzy, na przykład poprzez szkolenie z nowych specjalizacji. Na Białorusi lekarz ogólny już po jednym szkoleniu może wykonywać U S G, może leczyć jak kardiolog, neurolog, lok, lok, lok. Natomiast w Polsce szczerze braki kadrowe są uznane oficjalnie. Wskazuje się na niedobór specjalistów, zwłaszcza w mniejszych miejscowościach. Jakie są z tego wnioski? W obu naszych krajach są podobne problemy. Starzejące się kadry, odpływ specjalistów i potrzeba reorganizacji. Jak ja to widzę? Jakby nie staraliśmy się opierać się wyłącznie na wewnętrzne siły, szkolenie, dokształcenie, tak czy inaczej dzisiejszy świat potrzebuje pomocy emigrantów, bo jak widzimy, demograficznie nic się już nie zmieni, ani Polska, ani Białoruś nie idzie w takim kierunku, żeby nas, Białorusinów, Polaków, było coraz więcej. Piszcie w komentarzach, co Was być może zdziwiło, zaskoczyło, zasmuciło. Jak Wy oceniacie system zdrowia w Polsce? Będę wdzięczna za wszystkie Wasze opinie, komentarze. Cieszę się z Waszej obecności tutaj na moim kanale. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.